Ralph Emerson powiedział kiedyś: gdy słyszę, co mówisz, słyszę, kim jesteś. Dlatego tak ważne jest, abyśmy nauczyli się przenosić nasze myśli na słowa i poprawnie konstruować argumenty. Ale do tego potrzebna jest przestrzeń. Przestrzeń, którą trzecim LO daje Szkolny Klub Debatancki. W ramach Szkolnego Klubu Debatanckiego nasi uczniowie co roku biorą udział w turnieju klas pierwszych, a nasi debatanci jeżdżą po całym kraju i wygrywają różne turnieje. Od roku jesteśmy mistrzami Polski i kto wie, może to właśnie ty zostaniesz obrońcą tytułu i mistrzem naszej szkoły.
Jak działa Szkolny Klub Debatancki? Co roku drużyny z praktycznie każdej klasy pierwszej debatują w kilku grupach, aby następnie przejść do ćwierćfinału, półfinału i ostatecznie finału, by tam walczyć o puchar szkoły. Kto może debatować? Debatować może każdy, wystarczy zebrać czteroosobową drużynę i zgłosić ją do Szkolnego Klubu Debatanckiego. Jak wyglądają debaty? Debaty w naszej szkole odbywają się w stylu oksfordzkim, czyli naprzeciwko siebie stają dwie drużyny: propozycja, strona broniąca tezy i opozycja, której zadaniem jest tezę obalić. Debacie przewodzi marszałek, który dba o poziom i harmonogram debaty. Czasu mówców pilnuje marszałek, a debatę ocenia loża mędrców. W trakcie poszczególnych wystąpień każdy mówca otrzymuje pewną liczbę punktów, po których zsumowaniu otrzymujemy wynik, który po części przesądza o wyniku debaty. Po części, ponieważ w grę wchodzą również duże punkty, których każdy z mędrców może dać tylko jeden i odpowiadają stronie, która najbardziej przekonała mędrca. Mówcy debatują w kilku różnych rolach. Mówcy pierwszego, który definiuje tezę, mówcy drugiego, który wprowadza linię argumentacyjną, doradcy, który rozwija argumentację, mówcy trzeciego, którego zadaniem jest kontrargumentacja linii oponentów, a mówca czwarty podsumowuje debatę, sumowując argumenty swojej drużyny i starając się wykazać, dlaczego to właśnie jego drużyna powinna tą debatę wygrać. Ale debaty to nie tylko oficjalna dyskusja. Jest to wspaniała przygoda dla każdego, ponieważ daje szansę pokazać siebie i po części swoje poglądy. Można poznać też wiele ciekawych osób, a ostatecznie tworzyć przyjaźnie na wiele lat.